Kiedy słyszę tę Ewangelię, to przypomina mi się takie ciekawe wydarzenie, które też było w pewnym sensie moim udziałem, bo byliśmy odwiedzić naszych misjonarzy pracujących w Ekwadorze i płynęliśmy bardzo wezbraną rzeką. Później wracając, jeden z naszych księży, już bardzo zmęczony, został zaproszony przez przewodnika indiańskiego, żeby wsiadł do łódki, która tam była. I wtedy ten ksiądz mówi, jeszcze nigdy tak w życiu się nie modliłem jak wtedy, bo tylko taka malutka łódeczka i to budziło strach, a woda była rzeczywiście bardzo wysoka i rwący nurt. Czcigodnej drogi Ojcze Generale, drodzy bracia kapłani, drogie siostry zakonne z Matką Julią na czele, bo tutaj jest. Jesteśmy zaproszeni do tego, żeby iść drogą wiary, zaufania do Pana Boga, bo osoba konsekrowana szczególnie do tego jest wezwana. Potem autor listu do Hebrajczyków powie na innym miejscu, właściwie w tym samym rozdziale, że bez wiary nie można podobać się Bogu. I my mamy być świadkami wiary w tego, za którym żeśmy poszli, za którym żeśmy się opowiedzieli, bo On nas wezwał po to, żeby iść za Nim i głosić światu szczególną przynależność do Niego. I kiedy będę blisko Pana, ta moja wiara będzie się coraz bardziej umacniała, bo wiemy, że ona jest darem i Pan daje ten dar, ale chce, żebyśmy współpracowali z tym darem i tę wiarę też pomnażali. Dzisiaj wyrzuca uczniom, że są, że byli ludźmi małej wiary. I stąd trzeba się ciągle modlić, żeby ona była silna, niezachwiana, żebyśmy mogli w tej wierze wytrwać do końca. Bo też powie Pan, że kto wytrwa do końca, ten będzie zbawiony. Ksiądz Andrzej, kiedy mówił konferencję, przywołał postać Ojca Świętego Benedykta szesnastego. Ja przyznam, że też to kazanie jego w Krakowie, ale to, to dla wszystkich ludzi bardzo mi utkwiło, bo mówił o wierze. Pewnie wiele z nas osób tam było na tej, na tej mszy świętej. Przepięknie zdefiniował wiarę. Pozwolę sobie ją, ten fragment, który on wtedy wygłosił, powiedzieć.
I, i mówił tak, że wiara jest bardzo osobistym aktem człowieka, który realizuje się w dwóch wymiarach. Wierzyć to przede wszystkim znaczy uznać za prawdę to, czego do końca nie ogarnia nasz umysł. Trzeba przyjąć to, co Bóg nam objawia o sobie, o nas samych i o otaczającej nas rzeczywistości, także tej niewidzialnej, niepojętej, niewyobrażalnej. Ten akt przyjęcia prawdy objawionej poszerza horyzont naszego poznania i pozwala dotrzeć do tajemnicy, w jakiej zanurzona jest nasza egzystencja. Jednak zgoda na takie ograniczenie możliwości rozumu nie przychodzi łatwo. I tu wiara jawi się w swoim drugim wymiarze, jako zaufanie osobie, niezwyczajnej osobie, ale Chrystusowi. Ważne jest, w co wierzymy, ale jeszcze ważniejsze, komu wierzymy. Wierzyć to znaczy zawierzyć Bogu, powierzyć nasz los. Wierzyć to znaczy nawiązać głęboką osobistą więź z naszym Stwórcą i Odkupicielem w mocy Ducha Świętego i uczynić tę więź fundamentem całego naszego życia. Myślę, to jest dla mnie przynajmniej chyba najpiękniejsza definicja wiary, jaką znalazłem. Czyli przyjąć to, co Pan Bóg mówi, a przede wszystkim przyjąć tego, przez którego przemówił. Przyjąć Jezusa Chrystusa, który jest dla nas przewodnikiem na drogach wiary i my tymi drogami idziemy. Właściwie to jest jedna droga, na której jest Jezus, a my trzymamy się Jego ręki i staramy się pójść tam, gdzie On nas prowadzi. I kiedy pójdę za Panem, to dojdę do nieba. To też właśnie w Apokalipsie jest pięknie powiedziane, że tam w niebie są ci wszyscy, którzy poszli za barankiem, dokądkolwiek się uda, dokądkolwiek się udał i udaje. Jeśli ja pójdę za Jezusem, to tam po drugiej stronie będę Go oglądał twarzą w twarz. I ta wiara, jak dzisiaj słyszeliśmy w liście do Hebrajczyków, jest poręką tych dóbr, których się spodziewamy, dowodem tych rzeczywistości, których nie widzimy. Jeśli będę człowiekiem wiary, to Pan Bóg ręczy, dojdziesz do nieba. Dlatego autor listu do Hebrajczyków nam o tym przypomina, że trzeba tę wiarę podtrzymywać, pielęgnować, później także dzielić się nią z drugim człowiekiem. Pięknym przykładem wiary jest Abraham, który uwierzył wbrew nadziei, że będzie ojcem licznego potomstwa, a jednak zawierzył Panu Bogu, że urodzi mu się syn, którego tak po ludzku miało nie być. Ale wiara, zaufanie do Pana Boga sprawiły, że ten syn się urodził. Bóg się uśmiechnął, bo Izaak to znaczy Bóg się uśmiechnął. I jeśli my mamy zaufanie do Pana Boga, nawet w chwilach takiej ciemności, która nam towarzyszy, w pewnym momencie doświadczymy też, że Pan Bóg się do nas uśmiechnął, ukazał nam swoje oblicze pełne zatroskania, pełne miłości. I w życiu osób konsekrowanych też jest to nam bardzo potrzebne, ten uśmiech Pana Boga, kiedy bardzo się trudzimy, a często nie widzimy, można powiedzieć po ludzku, owoców naszej pracy, to bardzo tęsknimy za tym uśmiechem Pana Boga. Już wiele lat temu wyczytałem takie świadectwo jednego z kamedułów krakowskich, który mówił, że wartało być w klasztorze czterdzieści lat w ciszy całkowitej prawie, żeby doświadczyć pięciu minut, które stały się jego udziałem. Czyli można powiedzieć, że Pan Bóg po czterdziestu latach się uśmiechnął do niego. Ale dla niego było to bardzo ważne, bo było potwierdzeniem tej drogi, którą wybrał, odpowiadając na zaproszenie Jezusa, żeby pójść za Nim. I dlatego w cierpliwości też trzeba czekać na też to objawianie się Pana Boga. Na pewno są takie momenty, w których widzimy, doświadczamy tę Jego łaskawość, Jego dobroć i będziemy potem mogli o tym mówić światu, ludziom, których na co dzień spotykamy. A więc zaufanie do Pana Boga, że On mnie nie zostawi, On będzie mnie wspierał, On mnie wzmocni. Kiedy jest mi ciężko, to tak jak święty Paweł powie, że Pan stanął przy mnie i wzmocnił mnie. Trzeba wołać do Pana, żeby ratował, wzmacniał, żeby wstawał, a wtedy doświadczymy też Jego bliskości, żeby ratował nas, kiedy przychodzi burza, kiedy są doświadczenia. A te burze będą w naszym życiu. Sam Abraham tego doświadczył, kiedy miał złożyć w ofierze swojego jedynego syna, syna obietnicy.
Cieszył się z jego narodzin, a w pewnym momencie Pan Bóg mówi: złóż go w ofierze na jednym z pagórków, który ci wskaże. I Abraham jest posłuszny. Już nieraz wspominałem ten piękny midrasz hebrajski, który mówi, że jak Abraham szedł ze swoim synem i ze sługami, w pewnym momencie zatrzymał się i pyta się sług, co tam widzicie przed sobą? Oni mówią, no widzimy górę. A ty, synu, co widzisz? Ja widzę górę i obłok. I wtedy Abraham mówi do sług, wy tutaj zostańcie, ja pójdę tylko z moim synem. Dlaczego kazał im zostać? Bo nie widzieli tylko górę, a oni w tym obłoku we dwóch zobaczyli Boga. Dlatego poszli z zaufaniem, że tam, na tej górze, jak mówi Biblia, już spoczął wzrok Pana. I stąd, kiedy my widzimy w takiej Bożej perspektywie tę obecność Pana oczami wiary, wtedy też nawet największe trudności nie zniechęcą nas, bo mamy świadomość, że Pan spogląda na nas z miłością i będzie nas wspierał na tych drogach wiary. I wtedy tą wiarą później dzielimy się z innymi. A jeszcze wcześniej dodam, że wiara rodzi się ze słuchania. Tym, co się słyszy, jak mówi święty Paweł, to jest słowo Chrystusa. Trzeba się nad nim pochylać, to słowo rozważać, medytować, odnajdywać się w tym słowie i później ta wiara będzie coraz mocniejsza. I dzielimy się tą wiarą, a więc dajemy świadectwo o Chrystusie i głosimy, że On jest jedynym Zbawicielem. To jutro w Ewangelii, w dzień właśnie ofiarowania Pańskiego, usłyszymy też historię Symeona i Anny. Anna nic nie mówi, a Symeon bardzo ciekawe słowa wypowiada, że Jezus jest jedynym, jedynym Zbawicielem, On jest światłością i On przeprowadza później na drugą stronę. Dlatego przychodząc do Pana, do świątyni na modlitwę, my się zapalamy Jego światłem. I wtedy to światło będzie też opromieniało nasze serce, będzie też taką wielką mocą, która nam pozwoli iść w chwilach ciemności. Ale jak będę rozmawiał z Panem, to ja będę przemieniony. Tak jak Mojżesz, kiedy rozmawiał na górze z Bogiem, to jego twarz promieniała. I my wtedy przemienieni przez Jezusa Przez spotkanie z Nim będziemy mogli też promieniować tą Jego obecnością. Już przeszło dwadzieścia lat temu pamiętam we Włoszech taką ciekawą historię. Siostry pracowały w jednym z przedszkoli przy parafii na przedmieściach Mediolanu i też mi mówiły taką ciekawą rzecz, że samo spotkanie z ludźmi, którzy przychodzą, niekiedy bardzo obojętnymi już wtedy, u nas to doszło też niestety, obojętność wielu ludzi, ale dla tych ludzi, którzy są daleko od Pana Boga, spotkanie z siostrą zakonną, czy z bratem, czy z księdzem jest niekiedy jedyną okazją, żeby spotkać się z Panem dzięki naszej posłudze, naszemu zaangażowaniu. I wielu ludzi tam dochodziło do wiary dzięki rozmowie z siostrą zakonną czy z kimś innym, bo my jesteśmy wezwani, żeby jawić się jako źródła światła w świecie, jak powie święty Paweł do Filipian. Czyli mam się jawić jako źródło światła. Tym światłem napełnia mnie Chrystus, a ja później to Jego światło przekazuję tym, których On do mnie posyła. Trzeba się modlić, żebyśmy takimi byli, bo jesteśmy słabi, grzeszni, ale jeżeli będziemy prosić Pana, to na pewno będzie tej swojej łaski nam udzielał. Będziemy rzeczywiście tym zaczynem światła w świecie. Wyczytałem dzisiaj po drodze, jadąc tutaj, że w Polsce jest przeszło prawie piętnaście i pół tysiąca sióstr zakonnych, ale wiecie, ile jest w nowicjacie albo w tym, w postulacie? W nowicjacie jest tylko sześćdziesiąt dziewięć sióstr, a sześćdziesiąt sześć jest w postulacie. W nowicjacie sześćdziesiąt dziewięć. Jest chyba pięćset osiemdziesiąt jeden profesek czasowych. Pozostałe siostry są już po ślubach wieczystych. I stąd trzeba też naszej modlitwy, naszego zaangażowania, żeby uprosić te nowe powołania. Może jest to czas próby, ale też jestem przekonany, że też się odrodzi życie zakonne, że będzie więcej powołań kapłańskich. Ważne, żeby było nasze zaufanie. Być może Pan Bóg wystawia nas na próbę, ale trzeba Mu zaufać, że On jest w stanie właśnie też przeprowadzić nas przez, przez te trudności i będziemy potem też doświadczać, radować się tymi powołaniami.
I tu, gdzie jesteśmy, to jest nasza ojczyzna. Dzisiaj ta ziemska ojczyzna, ale zmierzamy do tej niebieskiej, jak mówił autor listu do Hebrajczyków. I tutaj trzeba też pamiętać, że zgromadzenie, w którym Pan Bóg nas postawił, to jest najlepsze miejsce na uświęcenie. Jest tutaj miejsce piastowe, to są siostry Michalitki czy księża Michalici. To jest najlepsze miejsce na świecie. Potem Krosno w tej chwili dla sióstr klawerianek, też najlepsze miejsce. Dla służebniczek Stara Wieś, później dla sióstr Zawierzenia Blizne w tym naszych terenach, dla innych zgromadzeń. Nie trzeba szukać. Tu jest to miejsce mojego spotkania z Panem, gdzie ja się uświęcam, gdzie też Pan Bóg daje mi dowody swojej miłości, łaskawości. Trzeba tylko okazać Mu posłuszeństwo, co jest znowu najważniejszym ślubem. Nie ślub czystości, ani ubóstwa, ale posłuszeństwa. Dlaczego? Bo przez posłuszeństwo zostaliśmy zbawieni, przez posłuszeństwo Jezusa Chrystusa. I tak samo będąc posłuszni tutaj, my się zbawiamy do, i wchodzimy w jeszcze większą zażyłość z Panem, naśladując Jego posłuszeństwo, bo Chrystus był posłuszny aż do śmierci i do śmierci krzyżowej. Dlatego ten ślub posłuszeństwa jest zawsze najważniejszy. Chcę Wam podziękować za Wasze zaangażowanie, księżom tutaj zakonnym, bo są, oprócz księży Michalitów, są też Bernardyni tutaj, Franciszkanie pewnie, pewnie też są, także no i siostry też, bracia Bonifratrzy są też tutaj, dowiedziałem się, jeszcze inni, ale podziękować Wam chcę za Wasze zaangażowanie, trud, za świadectwo wiary. I też idźmy taką drogą, taką drogą ufności, ze świadomością, że Pan nam towarzyszy, On nas prowadzi i będzie to czynił. Tak psalmista mówi, powierz Panu swą drogę, zaufaj Mu, On sam będzie działał. Powierzajmy te nasze drogi, idźmy z wielkim zaufaniem, że On będzie przeprowadzał przez największe nawet trudności i kiedyś dojdziemy do spotkania z Nim tam po drugiej stronie. Niech Boża łaska i błogosławieństwo na tej drodze niech nam wszystkim towarzyszą. Szczęść Boże.